Miał zostać zamknięty, ale dzięki staraniom wielu ludzi znacznie poszerzył swoje możliwości. Środowiskowy Dom Samopomocy w Krzywym Kole doczekał się oddania nowego budynku.
Nowy wbudowany jest w klimacie starego, jest odwzorowanie, nie zaburza tutaj ogólnej architektury tego miejsca i tej przestrzeni, a zarazem pozwala na poszerzenie działań i wytwarza też przestrzeń do spotkania się dla ludzi, którzy tutaj są podopiecznymi, którzy się tutaj spotykają.
Dzięki rozbudowie domu liczba podopiecznych wzrosła z dwudziestu pięciu do czterdziestu.
Jest piękny efekt. Taka współpraca po prostu na różnych szczeblach naprawdę daje owoce. Tylko tak, trzeba po prostu uparcie dążyć do swojego celu. Dobudowa kosztowała osiemset dziesięć tysięcy złotych. Większość środków pochodziła z budżetu państwa, z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Około sto pięćdziesiąt tysięcy z budżetu dołożyła gmina.
Mało brakowało, a dom pomocy zostałby zamknięty.
Weszły nowe przepisy, bardzo poważnie zmieniły się standardy funkcjonowania takich domów, więc ze wszystkich sił pomagaliśmy, żeby ten dom utrzymać, żeby go rozbudować. Udało się szybko ponad sześćset tysięcy złotych z budżetu państwa na ten cel znaleźć. Przekazaliśmy do, do gminy Suchy Dąb. Warto podkreślić dobrą współpracę z, z władzami gminy Suchy Dąb, bo bez tej współpracy różnych szczebli władz nie byłoby tego dzisiejszego sukcesu.
Dom podcieniowy w Krzywym Kole jest świetnym przykładem wykorzystania zabytku do pełnienia nowej funkcji z zachowaniem jego walorów. Rozbudowa domu o nowy obiekt była uzgadniana z konserwatorem zabytków.
Jego forma nie mogła wpłynąć negatywnie na ten dom frontowy i widzimy, że to się udało w takiej współpracy urzędów konserwatorskiego, urzędu gminy i oczywiście mieszkańców tego domu.
W nowych przestrzeniach podopieczni będą mogli dalej rozwijać swoje umiejętności plastyczne i po prostu czuć się potrzebni. Polecamy również zobaczyć Kamień węgielny w Domu Pomocy w Krzywym Kole oraz piąta sesja popularno-naukowa w Suchym Dębie. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.